No i tak, zaczynamy ten odcineczek od B M W X pięć. Ona była w poprzednim odcinku, pamiętacie, ten Swirl Flap Activator był pęknięty. No to właśnie będziemy go wymieniać, tylko tak, e, przyszedł cały e, z kolektorem dolotowym, więc będziemy wymieniać cały z kolektorem e, dolotowym. I co, zapraszam Was na odcinek, pokażę Wam, jak to się robi, zobaczymy, czemu się urwał. E, to jest samochód z dwa tysiące piętnastego roku, dwulitrowy diesel. No i powiem Wam, że tutaj ten kolektor jest mega zabudowany. To będzie trzeba sporo rzeczy pewnie poodkręcać. Wszystkie te przewody będzie trzeba tutaj pounosić, te czujniczki podpinać. Tutaj pewnie e, e, przepustnicę będzie trzeba też odkręcić. Tutaj są śrubki pewnie od dołu. No i co, całą tą obudowę. Tutaj e, chłodniczkę od E G R-u. No i tak to wi- widzę, no, bo to nie ma innej jakiejś opcji na to, żeby to zrobić inaczej. No powiem wam, że to jest ładnie to wszystkie te przewody będzie trzeba, może tam gdzie damy radę, to odepniemy. Ale tak, no dobra, ja się za to biorę. No i powiem wam, że jestem już tutaj na takim etapie, yy, dużo takich przewodów trzeba tutaj poodpinać, yy, czujniczków wszystkich, jak widzicie, to jest nawet kabelek od prądu, który idzie nam tutaj do alternatora. Yy, tutaj są yy, te vacuum, takie solenoidy, trzeba je to wszystko poodpinać, tutaj jest chyba moduł do świec. No i sporo tego jest, tam jeszcze mam parę wężyków, żeby tutaj to yy, powypinać po prostu z tych uchwytów. Opa. Ale to zaraz na spokojnie zrobię. No i tak, tutaj sobie wymontowałem z przodu box, bo powiem wam, żeby tutaj też i wymontować cały ten tutaj ten panel, o widzicie? Bo e, tutaj wtyczkę nie mogłem do przepustnicy dostać, dopiero teraz dostałem i dlatego te wtyczki sobie tutaj wiszą. No bo tak, no nie chcę za bardzo tutaj też i dużo tego nie wiem jak rozbierać, bo też pomyślałem o tym, żeby ten, em, tą całą wiązkę z kablami odpiąć z tej strony i ją dać, nie? Ale to wtedy to bym musiał tam na sam dół szukać wszystkich wtyczek i to jest mega dużo. No mam nadzieję, że teraz jak sobie to wszystko popodnoszę, yy, odseparuję wszystko od tego kolektora, żeby było luźne na tyle, żeby on mi wyszedł, więc jak sobie go teraz odkręcę, ciach tutaj ze śrubek, tutaj wiadomo są dwie śrubki do chłodniczki, no i tam chyba jest pięć śrubek. No i zobaczymy, nie? No wydaje mi się, że to nie będzie łatwe, że on gdzieś mi się będzie blokował i ten. Ale dobra, ja się biorę dalej. Potem wam wszystko opowiem. <laughs> No i dobra, powiem wam, że jest tak, odkręcony jest, luźny, tutaj jeszcze tam parę przewodów mi będzie trzymać, więc wiadomo, jak będę go wyciągał, muszę tutaj patrzeć, nie? No i najgorzej to mnie irytuje ten przewód, bo on jest od wody. No i kurczę, bym musiał spuścić wodę, nie? Ale zobaczę, może mi się to uda jakoś ominąć, jeśli nie, no to będzie trzeba spuścić wodę, rozpiąć ten przewód. E, tutaj tak, no co, tutaj od, tutaj od briwy musiałem mm, przewód ściągnąć plastikowy, bo tutaj te wszystkie, widzicie, przewody musiałem poodpinać. Tam od temperatury wody też, tutaj jeden od vacuum, on, bo on szedł tak i tam jest taki Dzyndzelek, nie wiem, czy go będziecie widzieć. O tam, o widzicie, jeden odpięty. No i wiecie, no to wszystko dookoła trzeba sobie to tak jakoś poluzować, żeby było, o ten mnie też irytuje, bo jest dosyć ciasno obsadzony, a żeby go tam poodkręcać, to no powiem wam, że on tam idzie głęboko, tam pewnie idzie do kompresora, tam idzie do knock sensora, do tego czujniczka stukowego, no i tutaj dookoła, nie? Więc chcę go zostawić, po prostu będę tutaj teraz już go wyciągał powolutku, bo powiem wam, że jest dosyć luźny. No i powolutku patrzył na te przewody, je tutaj pod, je podnosił, przesuwał po kolei, jak tylko mogę. Może tam jeszcze gdzieś on jest wpięty, to go na taki klips to spróbuję go odczepić, żeby dał mi troszkę może z pół centymetra miejsca. Wiecie, w mechanice czasami pół centymetra to Boże, jak na zbawienie, nie? <laughs> Więc dobra, ja tutaj powolutku się biorę, postaram go wyciągnąć. No i dobra, tutaj już ten dolot wyciągnąłem. Powiem wam, że było dosyć ciężko. Musiałem wyciągnąć całą przepustnicę, odkręcić sobie. Tutaj było troszkę dziadowe dojście, ale trzy śrubki są takie, w sumie to są takie wkręty. Ale wykręciłem ją, to dopiero wtedy ten wąż, ten przewód od wody mi poszedł w dół, bo tak to mi nie chciał minąć jej. Więc sobie ją wykręciłem i wykręciłem tutaj ten moduł. To jest chyba do świec, jak się nie mylę. Ale nie chcę tutaj nikogo w błąd wprowadzać, ale raczej będzie on do świec. Ale dobra, więc to tak, to trzeba wykręcić, to trzeba wykręcić, no i wtedy wiadomo, on już mi wyszedł. To więc wiadomo, tutaj powolutku trzeba te przewody i trzeba przekładać, przekładać. Tam z tyłu są em, przewody paliwowe, które nam siedzą tutaj w tych. To wiadomo, trzeba je też wyciąć, znaczy wyciągnąć, przepraszam. No i co, teraz patrzymy. Ten czujniczek będzie pewnie do przełożenia, zaraz zobaczę, jaki nowy nam przyszedł. Ale chciałbym zobaczyć, co tutaj się... Opa, jeszcze jakaś śrubka nam wyleciała. O, ten plastik chyba pękł, powiem wam. On tutaj pękł. Tak mi się wydaje, bo tutaj on spadł całkowicie z klapek. Dlaczego to tak? Opa, nie wiem, czy to wam dobrze zzoomuje. Ale... Kurczę, tak jedną ręką to ciężko to zrobić, powiem wam. Ale to mi się wydaje, że on powinien normalnie siąść. Albo się wyrobił po prostu. Albo się wyrobił i po prostu spadł, co nie? No i tak. No i teraz dopiero to włożyłem, bo drugą ręką sobie pomogłem, no i powiem wam, że on jest wyrobiony. I po prostu on spadł. On tutaj się nie trzyma dosyć sztywno. Wydaje mi się, że ten plastik się wyrobił i po prostu spadł. Opa, bo bardzo łatwo on schodzi. Mi się wydaje, że on powinien być tak, że wciśniesz i coś powinno kliknąć czy coś.
Ale nie jestem w stu procentach pewny, więc nie będę tutaj, wiecie, zgadywał. Ale jak na moje oko, to po prostu ten plastik się wyrobił, no i spadł. Wiecie, na dobrą sprawę to można byłoby to delikatnie jakoś przewiercić, założyć tutaj opaskę delikatną, trytytkę, no i by to śmigało, nie? No te klapy to ja nie widzę, żeby to było coś z nimi złego. Ale no co? Y, y, mamy tutaj nie rzeźbić, <laughs> tylko mamy to wymienić, więc y, wymieniamy. No dobra, z nowym będzie tak samo, nie? Zobaczymy, jak, w jaki nam tutaj przyszedł i będziemy to zakładać powolutku, wsuwać i przykręcać potem wszystkie kable na swoje miejsce i będziemy odpalać. No i dobra, tutaj już mi przyszedł nowy. Widzicie? Tylko ten czujniczek będę musiał przełożyć, ale tutaj to tak jak mówiłem, to się wyrobiło, bo tutaj ten, nawet nie mogę tego ściągnąć z tego, nie? A ten to zobaczcie, opa. Po prostu plastik się wyrobił. No i tyle, no co, mamy wymienić, więc wymieniamy. Yy, on przyszedł nam oryginalny z B M W, więc z main dealera. To powiem wam, że koszt tutaj jest tego chyba około sześciu stówek, sześćset funtów. Coś koło tego, nie chcę wam skłamać, bo nie wiem dokładnie, ale coś z szefem gadałem chyba wczoraj o tym, to wspominał, że coś koło sześciu stówek. Dobra, no i co? Wkładamy go yy, tak jak żeśmy go wyciągali, tylko że odwrotnie. <laughs> Wam pokażę, musicie się przyjrzeć, żeby wszystko prze-, sobie przełożyć, tak jak ten czujnik do ciśnienia. Widzicie? Tylko że tutaj jest troszeczkę inaczej on wchodzi, bo wchodzi, on był taki wciskany. Opa, i tutaj nam się blokuje i tutaj się blokował, ale to niestety mi się poddało przy wyciąganiu. A tutaj tego nie ma, tego tutaj po prostu wsadzimy, damy sobie po prostu śrubkę, żeby to skręcić. Więc wiecie, przyjrzyjcie się na wszystkie te takie uchwyty, yy, czy nowy ma, bo jak nie ma, no to trzeba to poprzekładać. No i dobra, on już jest tutaj przykręcony. Wiadomo, jeszcze tutaj sobie muszę tylko ten czujniczek e, przykręcić. E, tutaj już ten przykręciłem, nie miałem innego takiego wkręta, więc użyłem takiego, fajny, czarny, z daleka nie widać. No i co, tutaj tylko musicie naprawdę uważać na te przewody od vacuum, od te wszystkie, żeby przykręcając go, on tam wam nigdzie nie przyczasnął. E, te tylnie e, przewody od paliwa fajnie tam wchodzą na swoje miejsce, tak jakby wiedziały skąd są, <laughs> skąd pochodzą. Więc tutaj super, dobra, biorę tutaj to sobie to wszystko już ym, poprzykręcam, poukładam te przewody, y, powpinam. Y, jeszcze tutaj tylko tą przepustnicę sobie przykręcę tutaj, no i składam to, nie? Opa, jedna taka rada. Jeśli wkładacie y, ten dolot bez przepustnicy, no bo to wam przeszkadza, y, tak jak ja to właśnie robię, y, to zróbcie sobie pierw y, po prostu gwint, wiecie? Zróbcie sobie pierw gwint, wkręćcie y, po razie po prostu y, te śruby. Raz wkręcić, raz wykręcić, żeby potem wam złapać palcem, bo tutaj nie ma zrobionego gwintu w tym. I ja właśnie zapomniałem i teraz dopiero robiłem, no i powiem wam, że troszkę przesrany jest tam dostęp teraz, żeby to zrobić.
No i dobra, ja już tutaj prawie to poskładałem, tam tylko przewód muszę od intercoolera wpiąć tutaj do przepustnicy. No i tutaj te plastiki tutaj poskładać od przodu, to jest naprawdę pięć minut roboty, więc autko by już mogło jechać, ale nie pojedzie, bo zobaczcie. Widzicie? Przewód od odmy, który siedzi tutaj. Opa, i wchodzi tam. Się połamał. Po prostu zrobił się taki kruchy, że sieka, a powinien być el- el- elastyczny. Zobaczcie, tylko to dotyka mnie i on po prostu pęka. Stracił plastik swoje właściwości. No i nic. Yy, zamówiliśmy go. Nie kosztuje dużo, kosztuje około dziesięć do dwunastu funtów, no ale będzie dopiero jutro. Więc dobra, ja sobie tutaj to teraz złożę, podepnę komputer, zobaczymy, czy trzeba robić adaptację, usunę kody, no i wysyłam auto do góry, nie? Będzie czekać na ten, na ten przewód. No i dobra, powiem wam, że już poskładane, tylko wiadomo, czekamy na ten przewód do odmy. On sobie jutro przyjdzie, więc tylko go wczepimy. A ja teraz e, patrzę na komputerku, zobaczymy, czy się da zrobić e, adaptację, czy w ogóle trzeba zrobić adaptację, e, wymiany e, całego kolektora, albo po prostu wymiany e, tych swirl flap. A jak nie, no to usuniemy tylko błędy. Ale zaraz zobaczymy. No i dobra, to jestem w specjalnym serwisie Service Reset and Relays. No i nie mam tutaj nic, żeby przyuczyć po prostu kolektor dolotowy albo swirl flap, więc jeśli nie ma, no to nie wymaga. Yy, usunąłem tylko kody i to byłoby na tyle. No teraz bym go odpalił, ale go nie odpalę, bo nie mam tego przewodu do odmy. Przewód będzie jutro, więc jutro zamontuję i odpalę, ale to byłoby na tyle z tej B M W, bo to tylko trzeba podpiąć ten e, przewód, tą rurkę do tej odmy, no i odpalić. No i wszystko powinno śmigać. No i co? Czas naprawy, czas wymienienia yy, pokazuje, że jest półtora godziny. Wymienienie całego kolektora dolotowego. No i tak, zobaczcie, mam tutaj B M W X trzy, walczymy z nią, bo przyjechała do nas, że po prostu auto zgasło podczas jazdy. No i walczymy, walczymy. I powiem wam tak, no co ja tutaj wymyśliłem, zobaczyłem, e, przekaźnik sprawdziłem tutaj do głównego komputera, no tutaj jest. No i tak, e, na krótko spiąłem, znalazłem przekaźnik, spiąłem na krótko, no i jak dałem mu tutaj prąd z drugiej końcu, na ten drugi koniec, no to auto mi odpaliło, a tak to auto nie chce odpalać, nie? Jak tylko ściągnę prąd tutaj z tego przekaźnika, no to auto gaśnie. No to więc tak, szukam, tutaj e, kabel znalazłem główny od prądu od zasilania, więc tutaj szukam, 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 idę za kabelkami, idę za kabelkami tutaj, no i tutaj powinien być prąd, nie? E, przekręcając e, i próbując odpalając, więc nie ma. Tam żeśmy znaleźli troszkę kabel e, Jest obdarty, nie wiem, czy ktoś coś robił, czy ktoś już może miał kiedyś problem z tym, no ale y, dalej tutaj mamy y, masę, no i, i to nie chce iść, więc mówię, dobra, idę dalej za tym kablem, więc idę za tym kablem i wchodzi tam, więc albo druga opcja była taka, że znajdę go tutaj w samochodzie, rozebrałem tam cały fuse box i ten, ale no nie mogę go za bardzo znaleźć i nic na diagramie, na autodacie nie mam. Więc mówię, zobaczę jeszcze, może idzie tutaj po prostu do bagażnika, do baterii, nie? No bo jeśli to jest zasilający kabel, więc musi być prąd. No i znalazłem go tutaj, nie? No grubościowo jest taki sam, więc tak mi się wydawało. No i jednak się nie myliłem. Zobaczcie. Tutaj jest taka wtyczka i on się tutaj wpina. Zaraz wam pokażę. O, tutaj. Jest taka wtyczka, no i on jest tam w tej wtyczce, powinien być zlutowany, zgrzany, czy nie wiem jak to tam, ale to się poddało. No i on tam się wpina, nie wiem gdzie mam tą wtyczkę, zaraz wam pokażę jak znajdę. No i tutaj nie ma dobrego kontaktu, to odpadło i po prostu auto podczas jazdy zgasło. Ale wydaje mi się, że już ktoś to chyba kiedyś robił, bo tam ktoś już rozebrał kabel. Ty, chodzę, szukam, szukam tej wtyczki, a schowałem ją tak, żebym wiedział gdzie jest. No, czyli że do kieszeni, nie? I dopiero po pięciu minutach żebym ją znalazł. Ale jaja. No ale ona tak wygląda, nie? I tutaj właśnie wchodzi, wpina się ją tutaj do tego plastiku i tam po prostu to siadło. No, to tak to bywa czasami z tym B M W. E, dobra, mamy tu Volkswagena Golfa. Ktoś chce go zrobić na G T I, na wygląd G T I, no cały tam jakiś ma e, na samochodzie, może później wam pokażę e, takie obicia, takie pierdoły, ale tutaj to chyba silnik jest jeden cztery, <laughs> to ja nie wiem. I tak, ktoś sobie montował takie radio Androida, tylko że to radio nie chodzi po prostu, no i teraz chcę e, po prostu zamontować oryginalne z powrotem, nie? My tam sprawdzaliśmy, ale to powiem wam, że nie mamy teraz czasu na to patrzeć, my mu to powiedzieliśmy, że nie mamy teraz czasu patrzeć, żeby to zamontować mu to radio, nie? No to jednak kazał usunąć wszystkie te przewody, już część żem usunął, <laughs> zobaczcie. I zostawić oryginalne, po prostu te dwa i to do radia i tyle, a muszę to usunąć, ale to jest tak, to jest przepuszczone gdzieś tam, muszę go znaleźć, gdzie one idą. O, tutaj jeszcze są jakieś usunięte, które właśnie wyciągnąłem. I ten jeden idzie tutaj, do tutaj, więc muszę to usunąć. No i zamontować mu y, stare radio, oryginalne. No i sprawdzić tutaj przy tym samochodzie jeszcze muszę zawieszenie. No i jeszcze jest ten jeden właśnie problem, że jest y, kurczę choinka świąteczna na desce. No i dobra, radyjko już chodzi. W ogóle tutaj była jedna wtyczka wypięta z tej głównej wtyczki, musiałem ją znaleźć, wpiąć. Tutaj jeden kabel jest ucięty. Tam były dwa też ucięte kable, <clears throat> które musiałem złączyć. Sorry, coś mi siadło na gardło. No i tak, powiem wam, że Cały po prostu wór kabli. Zobaczcie tutaj jeszcze co było. Zapalniczka na cztery. Tam tak chamsko dwoma wkrętami wkręcona. No dużo elektryki, ktoś lubi elektrykę, ale to wiecie, <clears throat> lepiej tego nie robić samemu, jak się nie umie, no. Tam jeszcze był bezpiecznik przepalony do tej głównej yy, zapalniczki, bo nie chodziła, a kazał sprawdzić, to bezpiecznik przepalił, podpinając te. Więc dobra, ja sobie tutaj to już wkładam, sobie to przykręcę, no i sprawdzimy to zawieszenie, a potem będziemy może walczyć z tą choinką, nie? Co jest? No i dobra, mamy tego Golfa. Będziemy sprawdzać teraz to zawieszenie. I powiem wam, że no, yy, przejadę się nim pierw, bo szef coś tam wspominał, że go ściąga w którąś stronę. Ale powiem wam tak, użyłem sobie wycieraczki, bo szyba zaciapana, no i była tragedia przez jakiś czas. W ogóle nic nie widziałem. No ale dobra, przejedziemy się, zobaczymy, w którą stronę go ściąga. Jak go ściąga. O kurczę, i to w prawo, i to ostro idzie. No to dobra, tutaj zobaczymy. No może najwyżej mu zrobimy zbieżność. Tracking mu zrobimy, no i zobaczymy całe to zawieszenie, nie? No i powiem wam, majstry, że muszę go tutaj przeprosić, tego Volkswagena Golfa. No to zobaczcie, to jest dwulitrowa benzynka, to ma prawie dwieście kucy. Powiem wam, że przejechałem się tym i normalnie przycisnąłem, no to jest żywe, nie? To idzie, to naprawdę idzie. Więc tutaj, no przepraszam. Myślałem, że jest jeden cztery pod maską, tylko z wyglądu wygląda jak te, like, G T I. No i tak, powiem wam, że tutaj sprawdzając od spodu, to już tak, tutaj ktoś na pewno już walczył, ustawiał zbieżność. Yy, u nas maszyna jest popsuta, o tam stoi i nie chodzi, bo zrobili update, ale to chyba kiedyś wspominałem, no i nie chodzi do tej pory, nie wiem, jakoś się nie spieszą, żeby ją naprawić, więc yy, tutaj raczej odeślemy ich, żeby ustawić zbieżność do takiego warsztatu naszego zaprzyjaźnionego, który ustawia zbieżność i robi wulkanizację tylko. Ale tutaj tak, chciałem wam pokazać, tutaj te busze na wahaczu, całe spękane. E, tutaj sworzeń jest w sumie dobry. No a przejdziemy sobie na drugą stronę. Zobaczcie osłonę na przegub. Opa. Tutaj będzie osłona. Tutaj będzie e, czujnik, e, nie wiem jak to po polsku nazwać. E, to będzie sus-, suspension level sensa. I chyba po, to jest położenia zawieszenia, czy coś takiego. Jeśli nie, to dajcie znać w komentarzu, jak to się nazywa profesjonalnie po polsku. E, tak, tutaj busz jest cały wybity, z tej strony też. I tutaj. Zobaczcie.
Nie wiem, czy tak będzie widać. Nie wiem, czy wam tak zoomuję, ale no tutaj to widać, jak chodzi cały wahacz. No i dobra, to byłoby e, na przodzie. Tutaj jeszcze wam zapomniałem pokazać e, łącznik stabilizatora. Tutaj tą osłonę. Już poszła. Opa, zobaczcie. No co, z tyłu jak to z tyłu. Tutaj troszkę te busze już są <clears throat> w takim opłakanym stanie. Do tego wahacza tylniego. No i te amortyzatory tam już y, zaczyna wyciekać delikatnie. No one są dosyć takie miękkie z dwóch stron. To tutaj napiszemy, bo już straciły swoje właściwości. No jest sprężyna tak. No ujdzie. Tutaj korozję ma, ale nie jest nigdzie tak dosłownie pęknięta. Z rury kopci. Więc dobra, no. Tutaj byśmy napisali, że to wszystko. A i te jeszcze tutaj są troszkę takie. No, też tutaj zrobię advice, bo tutaj to w sumie to bym je kwalifikował do wymiany z dwóch stron. Nie będziemy robić advice'u, tylko napiszę, że są do wymiany. O. Bo mi się nie podobają, są całe spękane. No i tak to wygląda. A tak Golfina wy wygląda od spodu G T I. O dziwo suchy. Troszkę tutaj tylko poci. Czy będziemy mieć... Yeah, side to side. Okay. Inner one. Yeah, thank you. No i dobra, tutaj mamy wybitą końcówkę kierowniczą, tylko tą wewnętrzną. I tutaj jeszcze majstry, zobaczcie, co mi się rzuciło w oczy. Felga spawana. No i co myślicie? No i zobaczcie, co tutaj mamy. To będzie wkrótce, ale to, z tym to długa historia. <laughs> e, mamy tutaj Audi A sześć z dwa tysiące dziewiątego roku. No i problem z żaróweczką lewą z przodu. Zaraz zobaczymy, jak ją tu trzeba wymienić. To jest podobnie z e, Xenon Bulbs. No, ta nie chodzi tutaj. Jak to się tam dostać, panie? Włożymy tam rączkę? Chyba włożymy. No i dobra, tam już ją widzę. Tutaj trzeba taki panelik ściągnąć. Widzicie? O, tutaj on wchodzi w dół. Tak sobie siada. I to są takie klipsy. Te klipsy są bardzo, powiem wam, sztywne. Ja sobie użyłem takiego haczyka długiego, żeby je wcisnąć i wyciągnąć. Yy, tam już odpiąłem wtyczkę. Yy, zalecam odpiąć pierw wtyczkę, zanim wyciągniecie żarówkę. Wtedy jest łatwiej. No i żaróweczkę wykręciłem. Normalnie yy, w lewo, tak, no. No ona jest tak, widzicie, spalona. Idę zaraz zobaczyć, czy mam taką samą. No i mi ręka weszła tędy, ale powiem wam, że ktoś z trochę grubszą ręką, no to będzie miał problemy, bo mi ledwo, ledwo weszła, a rękę mam dosyć cienką.
No i dobra, tutaj żaróweczka nam wchodzi D trzy S. Widzicie? My włożymy z firmy Neolux. Nie wiem, co to jest naprawdę. Ale tak, jeszcze ten zielony plastik trzeba przełożyć na tą, więc ja się biorę teraz za przekładanie, no i za założenie jej tam. Będzie tutaj troszkę, widzę, chyba problem, żeby ją znowu skręcić, ale może pójdzie łatwo, zobaczymy zaraz. No i zobaczcie, chciałem tutaj pokazać, że ten plastik tutaj ma takie, widzicie, miejsca odpowiednie, żeby go włożyć. Opa. No i teraz sobie go możemy zamknąć. Bang. No i teraz delikatnie, żeby nie u-, żeby nie uszkodzić tutaj niczego, trzeba ją włożyć i przekręcić. Zobaczymy, czy nam się to uda. <laughs> No i dobra, żaróweczka już założona. Nie było dużego tam problemu, trzeba, wiadomo, trafić odpowiednio w zęby i po prostu ją przekręcić w prawo, tak abyś zakręcał. No i wpiąć po prostu wtyczkę. No i teraz ja sobie biorę, montuję to z powrotem. I może jechać w świat. Teraz będzie widział wszystko.